Anlatamam derdimi dertsiz. Derdim bana derman, dikensiz olamaz. Dert çekmeyen.
Sıla parası Üsküdar'a giderken aldı da bir yar Vardar ovası, Vardar ovası.
Romowie, jedna z największych grup etnicznych w Europie, mimo ponad dziesięciowiecznej historii istnienia wciąż nie posiadają swojego stałego terytorium. Do niedawna jako nomadyczny ród wędrowali z kraju do kraju. Dziś, osiedleni w różnych zakątkach świata, prowadzą niełatwe życie. Przodkowie Romów pochodzą z Indii. Jednak na skutek wojen i konfliktów wyemigrowali głównie na tereny Bałkanów i Europy Środkowo-Wschodniej. Z początku uważano ich za orientalnych przybyszy, z czasem jednak budzili już tylko niechęć, wrogość i nienawiść. W języku Romani Rom znaczy człowiek, mężczyzna. Kto nie jest Romem, ten jest obcym, nazywanym Gadzio. Styczność z ludnością perskojęzyczną pozostawiła trwały ślad w obyczajowości i języku dzisiejszych Romów. Pomimo ich wielowiecznej obecności w Polsce, niewiele o nich wiemy. Są jedną z najbardziej nieznanych mniejszości. Romowie w Polsce dzielą się na cztery grupy etnograficzno-językowe: Bergitka Roma, Polska Roma, Lowarzy i Kełderasze. Sądeccy Romowie należą do grupy Bergitka Roma. Jest to grupa pogardzana przez innych Romów oraz najniżej usytuowana w hierarchii ze względu na wczesne przejście na osiadły tryb życia. Zarzuca się im zatracenie tradycji wędrowania, będącej korzeniem prawdziwej cygańskości. Nieco inaczej i mniej ortodoksyjnie postrzegają zasadę Romanipen i Megeripen niż na przykład tradycyjna polska Roma.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku pod Londynem odbył się pierwszy Światowy Kongres Romów. Zaprezentowano tam po raz pierwszy romską flagę oraz hymn. Dobór kolorów flagi nie jest przypadkowy. Niebieski, kolor nieba i zielony, symbolizujący ziemię, ułożone w poziome pasy. Pośrodku znajduje się czerwone koło o szesnastu szprychach, mające kojarzyć się zarówno z wędrówką Cyganów, jak też przypominać swoją, nawiązując do staroindyjskiej czakry umieszczonej na fladze Indii. Zalecono także używanie w językach narodowych określenia Rom w miejsce słowa Cygan.
Po prostu nie mamy swojej autonomii. Żyjemy w państwie, w którym żyjemy, czy we Francji, czy w Polsce, czy gdziekolwiek. Jesteśmy zdani właśnie na prawa tego państwa, prawda? No, na rządy tego państwa. No i musimy się też dostosować, no ale chcemy nie utracić naszych korzeni, bo to są nasze korzenie, nasze tradycje, naszych przodków.
Romowie nie wstydzą się swojej tożsamości etnicznej. W wyniku edukacji i kontaktów rośnie świadomość własnej kultury, jej wartość i konkurencyjność w stosunku do kultury otoczenia. Wielu Romów świadomie deklaruje własną etniczną odrębność, jednocześnie pozostając w związku z narodem polskim. Od dwa tysiące drugiego roku w Narodowym Spisie Powszechnym istnieje możliwość zadeklarowania narodowości romskiej. W Narodowym Spisie Powszechnym z dwa tysiące jedenastego roku w całej Polsce taką przynależność zadeklarowało około szesnaście tysięcy osób. Obecnie Nowy Sącz zamieszkuje około siedmiuset Romów. Jeżeli chodzi o religijność, zazwyczaj wyznają religię państwa, w którym żyją.
No, to my wszyscy wierzymy w Boga. Nie ma takiego czegoś. Chociaż nie musimy chodzić do kościoła, bo wiesz, zwyczaj jest taki Romów, że Romowie są tacy, y, że wierzą w Boga w ogóle. Nie muszą nawet... U nas by ojciec na przykład nie molestował dzieci, tak jak u Polaków. U nas takiego czegoś nie ma. Gwałcą.
Romowie są zwartą grupą, dla której najważniejszymi pojęciami są rodzina oraz wewnętrzna integracja. Podobnie jak u innych społeczności, wielką rolę odgrywa starszyzna. Przeszli wiele przez życie, dożywając sędziwego wieku. Teraz mogą przekazać swoją mądrość i doświadczenie swoim potomkom.
Dawniej było i lep, lepsze życie było, bo starsi, starszyzna jak żyła, to pilnowało to wszystko, słuchali, słuchało się rodziców czy tam starszych. Było jakoś inaczej.
Nie zdarza się, aby oddawano starszych do domów opieki, a dzieci do sierocińca.
Romowie z biegiem czasu uzyskali opinię złodziei i krętaczy. Stało się tak poprzez utrwalone w podświadomości stereotypy na temat ich społeczności. Ale czy każdy Rom jest złodziejem? Czy wszyscy zasłużyli na taką etykietę? Niekiedy można spotkać Romów żebrzących. Znalezione lub ukradzione rzeczy sprzedają, a pieniądze przeznaczają na cel inny, niż by się to wydawało.
Jest dużo takich Romów, którzy po prostu nie umieją się zachować i przez to ludzie myślą, że wszyscy tacy są. Źle traktują Romów.
Bo to nie ma tak, że akurat Cygan nie chce pracować, a Polak chce pracować. No. To jest wiadomo, że jeden kradnie, drugi nie kradnie. No. Jeden chce żyć godnie, a drugi chce żyć darmowo, no to jak powiedzieć, nie? To tak samo jest u Romów, jak i u Polaków, no. Nie ma tak, że o, akurat Cygan jest najgorszy, bo czy Polak jest najgorszy.
Awanturują się, wszczynają bijatyki, stosują przemoc. Tak stereotypowo myśli o Romach większość Polaków i nie tylko. Jacy są naprawdę? Czego my oczekujemy od nich? Czego oni oczekują od nas?
Jak pan widzi tutaj na placu auta są, gdzie się te dzieci mają bawić? Nie mają po prostu nawet się gdzie bawić. Wielcy miał tutaj też być jakiś ten, jak to się nazywa? Świetlica. Świetlica dla romska, dla dzieci. Dla, w ogóle dla wszystkich dzieci. No i nie ma.
Tak samo jak i dawniej, co roku dzieci jeździli na kolonie. A teraz ponad trzy lata dzieci w ogóle. I opieka pieniędzy na pewno dostaje na, na przydzielenie dla Romów, żeby pojechali na tą kolonię. A teraz już ponad dwa lata już kolonii żadnej nie ma.
Jak żyje się Romom? Jakie są ich relacje z osobami nieromskimi? Czy są traktowani z szacunkiem, czy z pogardą?
Jak się żyje? Widzi pan, jak się żyje. Jeden pokój z kuchnią, tu jest ubikacja, a jest nas czworo.
Sytuacja socjalna Romów jest bardzo zróżnicowana. Jedni mieszkają w barakach bez bieżącej wody i ogrzewania, inni zaś w całkiem gustownych mieszkaniach bloków lub wolno stojących domów.
Oni potrzebują, żeby oni mieszkali, a Romowie niech gdzieś całą tak daleko.
Niektórzy, mniejszość, o, wiesz, inaczej reagują na Romów w ogóle. Ale my się tym nie przejmujemy.
Cygani przezywają, nic nie dają spokoju.
No mnie to i obojętnie. Ale wolałabym, żeby mówili Romowie.
No czasami jest, co mam, co się zna ludzi takich, którzy są przyjacielami, są w porządku, a są tacy, co dokuczają.
A niektórzy Polacy, kto nas znają, to wiesz, dobrze o nas mówią.
Jedli u nas, spali.
Dzieci nie wolno się bawić z piłką.
Wiele osób dostrzega łagodniejsze traktowanie Romów w stosunku do otoczenia. Dostają pieniądze i dary za darmo tylko dlatego, że im się należy, bo są Romami. Inni polscy obywatele żyjący w takich samych, a nawet gorszych warunkach nie mogą liczyć na żadną pomoc. Niektórzy mówią, że Romowie mają dość pieniędzy, aby móc godnie żyć. Oni zaś są innego zdania.
O mieszkanie tak samo człowiek się tyle starał, o siedemnaście lat już mieszkam tu. Starałam się o większe mieszkanie, że tyle osób, no to Cyganów mają w dupie, niech Cygany tak siedzą.
Opłata jest duża, pieniędzy nie ma na tydzień. No. Za to, co mieszkamy tutaj w tym pokój, kuchnia taka, sześćset złotych. No. Mamy osiemset złotych, to się daje, to tylko dwieście złotych na życie.
Choble, że ponad dwa i pół miesiąca, jak człowiek szedł do opieki, żeby coś dał, to w ogóle pieniędzy powiedział, że się nie należy. A tyle rachunków mu zanosiłem za leki. To jest od tego, żeby mi coś teraz pomogli. A co w ogóle nic. Do kościoła idzie człowiek, jak są święta, żeby jakieś żywność, to też mu nie dawają. I są takie Dzień Dziecka czy co, no to powinny dzieci dostać za darmo, co? Powiedzą, że romskie dzieci nie mają tyle, co polskie. I w ogóle one się nic nie zajmują cyganami. Tylko mają w dupie. I dobrze robią o takie małolaci i takie starsze, jak potrzebują pracy, w ogóle pracy nie mają, no to się biorą za kradzieży. Jak takie, co mają osiemnaście, dziewiętnaście, to powinny roboty dać. A czemu roboty nie dawają?
Ja akurat pracuję na bloku tutaj, gdzie mieszkam. Od samego początku, to, to odkąd zamieszkały, zamieszkały jest. No chcę i pracuję, sprzątam blok, to jakoś utrzymuję ten porządek. A są tacy, co są młodsi i szukają pracy, są rejestrowani, nie mogą dostać.
Tak jak szkołę kończysz, to przecież yy, szukasz pracy, to cyganowi to pff, no tak. Gdzie by dali tutaj pracę.
Akurat mój syn skończył gimnazjum, on po prostu praktyki. Gdzie człowiek idzie, to nie może dostać, bo cygan, no i takie są rzeczy. No. I teraz załatwiamy praktykę na kucharza, no jakoś może się uda, że go przyjmie. No, takie.
Brak wykształcenia ciągnie za sobą bezrobocie, a w rezultacie biedę i zdobywanie pieniędzy za wszelką cenę, nie zważając na tego konsekwencje. Koło się zamyka. Większy nacisk na edukację i szkolenia być może sprawi, że dla Romów otworzy się furtka do lepszego świata, pełnego perspektyw i nowych możliwości. Przekraczanie barier i obalanie stereotypów to krok naprzód w dążeniu do zmiany ich postrzegania przez nas, gadziów.
Świat się zmienia, Romowie także. Odkąd objęto obowiązkiem szkolnym również dzieci romskie, sytuacja nieco się poprawiła. Znaczną rolę pełnią też asystenci romscy, którzy pomagają dzieciom w nauce i zaaklimatyzowaniu się w nowym otoczeniu. Pozwalają im poczuć się jednymi z wielu.
Nie, i teraz dobrze, że zrobili te asystencje romskie, nie? Że dzieci się już nie boją, że widzą od nas, no to dzieci teraz prędzej do szkoły.
No. No, na przykład stąd dzieci nawet polskiego dobrze nie umią, nie? No, y, są y, asystenci romski, trzech ich jest. To wiesz, mówią do nich po cygańsku co chcą, ale już się uczą, wiesz, już umią polski w ogóle wszystko. Chodzą do szkoły.
Lubię, fajni są. Dobrze uczą, pomagają, zadanie dają,
No, pękaj tugie pomoże y, tłumaczynen.
tłumaczą mi jeszcze, co mam robić.
Że nauczycielka cię chwali, nie? Żeby się uczył, że jesteś zdolny, nie?
Powiedz, Paweł, że nauczycielki chcą, żebyś coś umiał w życiu, żebyś miał pracę, dom, dzieci.
Dobrze jest, tutaj dużo tych chodzi do tej szkoły, do dziewiątki.
Bo ta dyrektorka zawdzięcza, że dyrektorka idzie za Romami. I także wcześniej dzieci bierze do zerówki, żeby dzieci chodzili. Asystenty pilnują, jak dzieci nie rozumieją, to one tłumaczą.
Powiem tyle, że jestem zadowolona ze szkoły numer dziewięć, bo dużo się dzieci nauczyły w tej szkole. Miałam problemy akurat z tym moim synem, Samuelem.
Ja nie, ja nie wiem, ja nie, nie.
Chodził wcześniej do szkoły numer trzy, no i nic nie potrafił.
On nie umie ja umiem. Musisz się pogadać. A ja nie.
Ciężko, a teraz Samuelek naprawdę jest dobrze.
A ja muszę. Musisz. To do szkoły, do I chodzę do
Dużo, dużo, dużo pomocy dostaje tam w tej, w tej szkole. Jak tam w szkole, powiedz?
Dobrze. Nie, mamo, nie.
No. No.
Zapeszczuj Skodę. Fajne się czuję.
Samuel świadectwo dostał dobre, nie? Ze szkoły.
Na święta to nawet go wzięła do prezydenta życzenie złożyć. I co taki prezydent powinien co dzieciom pomóc? To że się nauczycielka za to, żeby nie marnować romskie dzieci, to ona przestawia, dzieci tańczą i śpiewają. I ona robi co, żeby te romskie dzieci nie były takie traktowane, jak ludzie sobie myślą, że Romowie nie potrafią.
Mamo, ja pes pójdzie po romany dzień dobry. Łacio dziwes, panie, łacio dziwes. No, panie, łacio dziwes.
Łacio dziwes. To dziwes to skadę, ty.
Panakana amen savole.
Amen savole.
Kilov.
Amen savole.
Kultura romska skrywa w sobie wiele tajemnic. Chociażby język romani, który przekazywany jest z pokolenia na pokolenie i nie zdradza się go osobom nieromskim, ma on swoje korzenie w sanskrycie. Posiada wiele dialektów, którymi poszczególne grupy Romów się posługują. Na dzień dzisiejszy wciąż nie posiada organu, przez który mógłby być regulowany. Stąd też brak jakichkolwiek oficjalnych słowników.
Nasz język tylko my znamy, nie? Nie ma tak na przykład jak wy macie polski, jest słownik, nie? Tak jak angielski, my swojego języka nie zdradzamy. To jest tylko dla nas, wiesz. Jedna taka papusza, ona pisała parę tam, wiesz, no, parę stron, ale nie wszystkiego, wiesz, nie można tak.
Niepisany zbiór zasad, według których należy się kierować, nazywany jest mianem Romanipen. Określa on swoistą romskość. Do zasad Romanipen zalicza się manifestowanie swojej cygańskości jako wartości najwyższej, posługiwanie się językiem Romani, solidarność i wzajemna pomoc.
Na przykład u nas w Sączu to, wiesz, dziewczyny to większość w spodniach, normalnie, wiesz, a gdzieś indziej na wioskach czy gdzieś to w spódnicy, nie? Nie, nie, na przykład jak ktoś by poszedł nad wodą, nie? Jakaś cyganka, to nie pójdzie se w stroju tak jak Polki, nie? U niektórych jest, że wcześniej się żenią, dzieci, no wiesz.
Mianem mageripen określa się przedmioty lub czynności uważane za nieczyste, na przykład kontakt z dolnymi częściami ciała kobiety, zdrada wobec przyjaciół czy spożywanie mięsa psiego lub końskiego. Kontakt z mageripen skutkuje skalaniem, a sankcją jest pogarda, wykluczenie z życia publicznego, a niekiedy nawet wydalenie z rodu.
Na przykład przy jedzeniu, jak ten, jak jest garnek czy co, to kobieta nie może przyjść z spódnicą. Takie zasady są do tego. Nie wolno na przykład nogi jak się myje w winnicy, czy tam gdzieś tam, czy tam coś takiego, to nie, nie wolno używać na przykład jakichś tam spożywczych rzeczy, nie można z tego jeść, no takie.
Kultura i obyczaje zbiorowości, wśród których Romowie żyją, niejako wpływają i mieszają się z kulturą romską. Często spotykanym zjawiskiem są małżeństwa mieszane. Niegdyś zasadą była czystość krwi, czyli zawieranie małżeństwa wyłącznie z osobą romską. Aktualnie jest przestrzegana mniej restrykcyjnie lub wcale.
Jak ktoś się zakocha, no to są ze sobą, nie wiesz.
No, mój brat tą Polkę ma to długo już, mają dzieci, dwójkę, bliźniaty.
Akurat jestem w takim, takim związku. Jestem cyganem, a mam konkubinę, mam Polkę, nie? No elegancko się żyje, no, żoną. Żyjemy ponad dwadzieścia lat, dzieci mamy prawie już dorosłe.
Podobają im się cyganki, ale nie chcą cyganki, bo nie wiem, wstydzą się czy co, ale cyganki na przykład nie chcieliby mm, być z Polakami, wiesz. U nas jest inaczej. Nie robi się takich rzeczy jak u was, że całują się przy kimś, za rękę się trzymają. U nas tak nie jest.
Muzyka cygańska zawiera w sobie wpływy bałkańskie i hiszpańskie. Muzykowanie od dawna było sposobem na zarobek. Żywe i skoczne rytmy do dziś umilają czas na niektórych weselach czy w karczmach. Kiedyś były rozrywką na królewskich dworach. Gwiazdy estrady zaczynają czerpać inspiracje z muzyki cygańskiej. Nawet niektóre utwory muzyki klasycznej nawiązują do tego niepowtarzalnego folkloru. Do znanych osobowości ze świata cygańskiej muzyki można zaliczyć piosenkarkę Randię z cygańskiego zespołu Terno, Michaja Burano, Don Wasyla i cygańskie gwiazdy Kałę, Bała i wielu innych. Taniec dla Romów jest formą ekspresji swoich uczuć i wyznawanych wartości. Kolorowe, bogato zdobione suknie przyciągają, jak i zachęcają do spojrzenia w głąb tradycji. Mniej lub bardziej skomplikowane ruchy, przemyślane lub improwizowane, solowe bądź w grupie, to prawdziwy żywioł, wśród którego Romowie czują się najlepiej. Tworzą się pozytywne skojarzenia związane z postaciami tańczących Cyganów. Do znanych zespołów tańca estradowego zaliczyć można choćby zespoły Terno, Terneroma, Czerchań czy zespół Don Wasyla. Kultura masowa ma ogromny wpływ na rozwój kultury cygańskiej. Liczne festiwale, na przykład Romane Dwesa w Gorzowie Wielkopolskim czy Międzynarodowy Festiwal Piosenki i Kultu Romów w Ciechocinku, pozwalają Romom poznać się nam z tej lepszej strony. W telewizji coraz częściej pojawiają się reportaże, jak i filmy dotyczące społeczności romskich. Internet natomiast pełen jest skrajnych opinii na temat Romów. Jedni z pogardą piszą wprost, że Cyganie nigdy nie będą dobrymi ludźmi, nieraz wypowiadając się o nich jak o podludziach. Inni natomiast sugerują, że Rom to człowiek jak każdy inny, należy mu się szacunek i zrozumienie.
No to obyczaje, no obyczaje były, jak były starsi ludzie, moi ojco, ojcowie, matka, dziadkowie, to były jakoś inaczej było pomiędzy nami jako Romów. No teraz wszystko jest mode, no to inaczej chce żyć, tak dalej. No.
W dzisiejszych czasach kultura Romów ulega częściowemu zatarciu i zapomnieniu. W jej miejsce priorytetem stało się przetrwanie w dzisiejszym świecie. Pogoń za zdobyczami techniki, a nie sięganie do przeszłości jest jednym z powodów zatracenia obyczajów. Dawniej Cyganie zajmowali się kowalstwem, kotlarstwem, kamieniarstwem czy tresurą zwierząt. Dziś uwarunkowania społeczne i gospodarcze wyparły ich dawne zawody. Liczne projekty i dofinansowania, głównie ze środków unijnych, jak na przykład Program Operacyjny Kapitał Ludzki, poddziałanie jeden trzy jeden, projekty na rzecz społeczności romskiej pomagają ocalić dorobek kulturowy i obyczajowy Romów. Działający od dwa tysiące czwartego roku rządowy program na rzecz społeczności romskiej wspiera i aktywizuje poszczególne jednostki, aby zmniejszyć obszar ich wykluczenia. Także warunki polityczne stały się ważne. W przeszłości Romom odbierane były wszelkie prawa, teraz uświadamia się ich, że należy o nie walczyć. Romowie, bliscy, a tak dalecy. Jakie są ich marzenia, czego pragną w życiu, czego się obawiają?
Czego się obawiam?
No
Czego pragnę? Wie pan, pragnę szczęścia w domu rodzinnym, z dziećmi, z wnukami, tak jak każdy inny człowiek. Nie mamy innych pragnień. Każdy chce żyć, prawda? Żyć i cieszyć się rodziną, wnukami.
Zdrowia dla dzieci tylko pragnę i, i nic więcej.
Nie obawiam się, tylko nie, wiem, że nie ma. Wiem, że nie ma. Chciałam w lepszych warunkach. Ja, moje dzieci. Nie będzie. Nie ma i nie będzie.
Musi upłynąć jeszcze wiele czasu, aby Polacy i Romowie odnaleźli wspólny język. Wzajemne poznanie kultur, obyczajów oraz uwrażliwienie na problemy każdej ze stron jest kluczem do zmiany postrzegania świata na zasadzie my swoi, wy obcy.